Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. Dziś dotarliśmy na promenadę leśną. Powiem Wam, że prezentuje się pięknie. Aktualnie w Świnoujściu mamy dwanaście stopni. Jest dosyć chłodno. Delikatny wiaterek. Kiedy powstawał pomysł powstania tej promenady, ja byłem bardzo sceptyczny. Mówiłem, wydane pieniądze wyrzucone w błoto. Taka jest prawda. Trzeba się przyznawać do tego, co się mówiło i co się robiło. A tu się okazuje, że ta inwestycja naprawdę wygląda niesamowicie. Myślę, że będzie kolejną atrakcją, która przyciągnie wielu turystów na popołudniowe, poranne spacery. Oczywiście można chodzić chodnikiem wzdłuż ulicy, ale zobaczcie, jak to wygląda tutaj. No powiem Wam, Liga Mistrzów. Jak mówi jeden z moich przyjaciół, Liga Mistrzów, panie. To jest ten ostatni fragment prowadzący tutaj do wiatraka. Praktycznie skończony. Oświetlenie zrobione. Proszę bardzo. Kosze poustawiane. Ławeczki. No i zobaczcie, jak to się prezentuje. Naprawdę niesamowicie. No, chyba trafiona inwestycja. Zobaczymy, jak z wykonaniem, bo to zawsze jest potem najważniejsze. Czy to wytrzyma lata. No ale to się przekonamy dopiero za kilka lat. Po drodze zrobione platformy, gdzie można sobie spokojnie usiąść na ławeczce, odpocząć w cieniu. No jeżeli ktoś ma troszkę wyobraźni i potrafi sobie to wyobrazić, jak to będzie wyglądało latem, to naprawdę będzie pięknie. Coś czuję, że słowo naprawdę będzie sponsorem dzisiejszego odcinka. <laughs> Ale pamiętajcie, że tylko prawda jest ciekawa. W związku z tym warto zawsze mówić prawdę. Zapraszamy na ten krótki spacerek tutaj po tej promenadzie leśnej. Może uda nam się wyjść potem na plażę. Zobaczyć, czy na wydmach już jest posprzątane. Na razie jedziemy z powrotem. No i takie mamy widoki. Troszkę szkoda, że nie udało się tej inwestycji zakończyć przed latem, ale to jest chyba wszystko zgodnie, że tak powiem, z programem, planem i projektem.
Pamiętam, gdy powstał pomysł budowy tej promenady, wiele osób mówiło, że to jest inwestycja nietrafiona. Po co kolejna promenada w Świnoujściu? No tutaj w tym kierunku nie da się poprowadzić promenady, bo jak wszyscy dobrze wiemy, te tereny mają już swojego właściciela. No i powstaną tutaj hotele, apartamenty, apartamentowce. Więc to jest dobry pomysł na to, żeby zrobić taką leśną promenadę. Wiele osób mówiło o tym, że coś takiego trzeba zrobić na Warszawie. No i to był bardzo dobry pomysł, żeby na Warszawie również zrobić coś takiego. Tyle tylko, że na Warszawie, jak sami dobrze wiecie, koalicja trzynastego grudnia nie pozwala otworzyć drogi ku morzu. No i w jaki sposób mieszkańcy mieliby z niej korzystać? Pan wojewoda zgubił kluczyk do ulicy ku morzu. Oczywiście już nikt nie protestuje, nie ma z tym żadnego problemu. Wszystko jest dobrze, uśmiechamy się. No ale nie o tym. My nie o tym. My o tej promenadzie póki co. Jak widać, zrobiona całkiem nieźle. Świetnie zaprojektowana. Bardzo, bardzo dobrze wykonana. Pierwszy rzut oka. Ja nie jestem tutaj inspektorem budowlanym, ale prezentuje się świetnie. Parę osób zgłaszało się do naszej redakcji z informacją o tym, że tutaj te przejścia są nie do końca przemyślane. Przejścia między ulicami. No tu trzeba pamiętać, że cały czas trwa budowa i to jest dojazd do budowy. W związku z czym, no jak widzicie sami, trudno było tutaj zrobić coś dobrego. Przecież samochody ciężarowe by to w mig rozjechały. Tutaj proszę bardzo, kosze, jak widzicie, wszystko pięknie zabezpieczone. Czeka na odbiór. Mam nadzieję, że mnie potem Urząd Miasta nie będzie ścigał, że zniszczyłem promenadę chodząc przed jej oddaniem. No ale to nie ściga. Tutaj też trzeba być uczciwym. No tutaj pani Michalska, prezydent Żmurkiewicz byli zaangażowani i oczywiście ich zespoły. Bo pamiętajmy o tym, że sam prezydent, sama pani prezydent, same panie wiceprezydent czy panowie wiceprezydenci niczego nie zrobią. Za tym stoją ludzie, którym trzeba naprawdę podziękować za ich wkład, za ich pracę. No bo z całym szacunkiem dla tych, co są na wysokich stanowiskach, co by zrobili bez tych maluczkich.
Tu kolejne przejście. Pamiętajcie, że tu są jeszcze budowy. No tu jest nawet wjazd na budowę, taki już zupełnie z bramą, więc to z pewnością po ukończeniu budowy zostanie w jakiś sposób naprawione, zrobione. Nie wiem, czy w ogóle wycinano tu drzewa w związku z tą inwestycją, skoro zrobiono takie rzeczy. Ja tam nie jestem przeciwnikiem wycinania drzew, żeby sprawa była jasna i nie można być bardziej ekologicznym od bobrów, ale no takie rzeczy, panie. Panie kierowniku, czy ja wycinałem drzewa? Nie, ja nic nie wycinałem. Ja wycinałem kawałek promenady. Teraz sobie wyobraźcie oczami wyobraźni albo spójrzcie na tą wizualizację. Idąc po promenadzie, po tej promenadzie tutaj będziemy po prawej stronie mieli takie widoki. No teraz mamy place budowy, wycinkę chaszczów, zwał jak zwał. Ale bardzo fajnie, że ona jest oświetlona. Ciekawe, czy te lampy już działają, trzeba tu przyjechać wieczorem i sprawdzić. I tak jak mówiłem, miejsca do odpoczynku, kosze. Powiecie, że się powtarzam. No powtarzam się. Mówię, co widzę. No i pozwoliłem sobie <laughs> poskakać po tych dechach. Pod moimi sto kilogramami się nie uginają, także będzie dobrze. No fajne. Powiem wam, że naprawdę prezentuje się prima sort. Co ty pleciesz? Zobacz, jaki syf. Zaraz się pojawią komentarze. <laughs> No nie syf, tylko igły, które spadają, bo jest jesień. Myślę, że jak promenada zostanie oddana do użytku, no to będzie regularnie sprzątana, tak jak wejścia na plażę, które pokazywałem nie jeden raz o godzinie szóstej, zamiecione, wymiecione. Także bez przesady. Ludzie. Jak chcecie pisać komentarze, no to krytykujcie, ale troszeczkę merytorycznie.
W tej części kończymy spacer po promenadzie leśnej. Za chwileczkę udamy się jeszcze w jedno miejsce. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda tutaj w Świnoujściu. Także zostańcie z nami. Zapraszamy do dalszego oglądania. No i pamiętajcie, kto może nad morze. Zapraszamy do Świnoujścia.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.